Witam Państwa. Dziś pokażę, jak stworzyć darmową subdomenę i podpiąć ją pod serwer V P S w exone kropka p l na naszych D N S-ach. Po pierwsze zalogujmy się do panelu Solus naszego serwera. Wpiszmy swoją nazwę użytkownika i hasło. I wpisujemy hasło. Dokładnie tak. I klikamy przycisk Zaloguj. Po zalogowaniu do panelu wybieramy zakładkę D N S. W tym polu wpisujemy swoją subdomenę i wybieramy domenę główną z naszej puli. Na przykład my V P S kropka p l. Klikamy Dodaj. Domena została dodana. W tym polu możemy wpisać dodatkową subdomenę i potwierdzić przyciskiem Dodaj. Przejdźmy teraz do zarządzania naszą subdomeną. Klikamy przycisk Zarządzaj i musimy uzupełnić rekord A z domeny. Pole domena zostawiamy puste i wpisujemy nasz adres I P serwera V P S. Pole T T L zostawiamy z wartością domyślną i klikamy przycisk Dodaj. Jak widzimy, nasz rekord został dodany. Zmiana z reguły może wejść w życie maksymalnie do siedemdziesięciu dwóch godzin, jednak zazwyczaj jest to kilka godzin. Ok, załóżmy, że ten czas już minął i chcemy sprawdzić, czy nasza domena została przekierowana. W tym celu otwieramy wiersz poleceń C M D i wpisujemy ping i naszą subdomenę, czyli demo kropka my V P S kropka p l. Jak widzimy, wyświetlany jest już poprawny adres I P naszego serwera, co oznacza, że cała operacja przebiegła pomyślnie. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam na część drugą, czyli ustawianie R E V D N S.